Cześć Wam wszystkim. Żeby pogadać o życiu po życiu, musimy najpierw porozmawiać na temat samego zjawiska śmierci. Śmierć w Księdze Urantii jest tutaj opisana w Księdze 12. W wielu miejscach, ale ja tutaj wybrałem fragment z Księgi 12, z trzeciego rozdziału, dokładnie 12:3.1. Czytam ten werset. Będę czytał i komentował. Urantianie w zasadzie znają tylko jeden rodzaj śmierci. Fizyczny zanik energii życiowych, ale co się tyczy wiecznego życia osobowości, naprawdę występują trzy rodzaje śmierci. Czytam werset 12:3.2. Duchowa śmierć duszy, czyli tak, są trzy rodzaje śmierci. Pierwszy rodzaj śmierci, duchowa śmierć. Duchowa śmierć duszy, jeśli i kiedy człowiek śmiertelny ostatecznie odrzuci życie wieczne, kiedy zostanie ogłoszony duchowo niewypłacalnym, morontialnym bankrutem. Morontialny, czyli to jest określenie dla takiej fazy pośredniej pomiędzy życiem materialnym i życiem duchowym. To jest morontia w Księdze Urantii. Czyli jeszcze raz, jeśli i kiedy człowiek śmiertelny ostatecznie odrzuci życie wieczne, kiedy zostanie ogłoszony duchowo niewypłacalnym, morontialnym bankrutem, w łącznej opinii dostrajacza i serafina, to są dwa byty duchowe, kiedy taka wspólna informacja zostanie odnotowana na uwersie i po tym, jak cenzorzy oraz ich zwierciadlani towarzysze zweryfikują te wnioski, uwersa to jest taka tam tak jakby stolica, zweryfikują te wnioski, wtedy władca Orwontonu zarządzają natychmiastowe zwolnienie zamieszkującego człowieka monitora. Monitor to jest cząstka taka Boga. Jednak takie zwolnione dostrajacz i monitor to jest to samo. Jednak takie zwolnienie dostrajacza nie wpływa w żaden sposób na obowiązki osobistego czy grupowego serafina względem takiej opuszczonej przez dostrajacza jednostki. Ten rodzaj śmierci jest ostateczny, ale nie ma wpływu na doczesne trwanie energii życiowych mechanizmu fizycznego i umysłowego. Z kosmicznego punktu widzenia śmiertelnik jest już martwy, kontynuacja życia oznacza tylko trwanie materialnej bezwładności energii kosmicznych. Czyli tak, tutaj jest kilka takich wyrażeń. Żeby jeszcze raz te wyrażenia. Dostrajacz i monitor to jest to samo. Dostrajacz albo monitor w Księdze Urantii jest to cząstka Boga, która która funkcjonuje w człowieku. Serafin jest to anioł, taki anioł stróż. Tu mamy jeszcze tak, Uwersa i Orwonton to są miejsca, gdzie to są takie jakby no stolice tych duchowych osobowości. Może jeszcze raz to przeczytam. Duchowa śmierć. Jeśli i kiedy człowiek śmiertelny ostatecznie odrzuci życie wieczne, kiedy zostanie ogłoszony duchowo niewypłacalnym, morontialnym bankrutem w łącznej opinii dostrajacza i Serafina, kiedy taka wspólna informacja zostanie odnotowana na Uwersie i po tym jak cenzorzy oraz ich zwierciadlani towarzysze zweryfikują te wnioski, wtedy władcy Orwontonu zarządzają natychmiastowe zwolnienie zamieszkującego człowieka monitora. Jednak takie zwolnienie dostrajacza, czyli monitora, nie wpływa w żaden sposób na obowiązki osobistego czy grupowego Serafina względem takiej opuszczonej przez dostrajacza jednostki. Ten rodzaj śmierci jest ostateczny, ale nie ma wpływu na doczesne trwanie energii żywych mechanizmu fizycznego i umysłowego. Z kosmicznego punktu widzenia śmiertelnik jest już martwy. Kontynuacja życia oznacza tylko trwanie materialnej bezwładności energii kosmicznych. No i o co tutaj chodzi? Człowiek żyje, podejmuje jakieś tam określone decyzje, nie? W Księdze Urantii jest też określenie zła i dobra. Jeżeli człowiek ostatecznie zdecyduje, że chce być zły, to znaczy tam jest kilka stopni określonych. Jeżeli człowiek popełnia nieświadomie zło, to znaczy to jeszcze to nie jest tak jakby traktowane jako zło. Jeżeli popełnia to zło, ale ma z tym jakiś tam powiedzmy moralny problem, to jest już trochę większy stopień zła. A jeżeli człowiek popełnia zło, jest świadomy, że to jest zło i chce taki być, i popełnia świadomie decyduje się na bycie człowiekiem złym, wtedy jest to najgorszy tak jakby stopień zła i wtedy ten człowiek jest no tak jakby skreślany z możliwości dalszej ewolucji duchowej. Czyli następuje tak jakby śmierć duchowa, to jest to właśnie ten rodzaj śmierci, o której tutaj jest napisane. I mamy takiego człowieka, no tak jakby człowiek zombie, czyli człowiek bez duszy. Można to też tak, takie w potocznym określeniu też jest, że człowiek bez duszy.
Nie wiadomo, czy to intuicyjnie ludzie doszli do takiego wniosku, że ktoś może być bez duszy, czy tak po prostu się mówi. Można być w każdym razie człowiekiem bez duszy, który duchowo już jest martwy, a fizycznie jest nie do odróżnienia od wszystkich innych ludzi. Jedziemy dalej. Tutaj już jest drugi rodzaj śmierci, jest już prostszy. Śmierć intelektualna, śmierć umysłu. Jeżeli podstawowe obwody służby wyższych przybocznych zostają przerwane, wyżsi przyboczni to są też jakieś formy duchowe, na skutek intelektualnego odchylenia od normy albo z powodu częściowego zniszczenia mechanizmu mózgowego, i jeśli te okoliczności przekroczą pewien krytyczny punkt nieodwracalności, zamieszkujący człowieka dostrajacz jest natychmiast zwalniany, aby mógł odlecieć do Diviningtonu. Kiedy zostają zniszczone podstawowe obwody umysłu, odpowiedzialne za ludzką wolę, działanie, osobowość śmiertelna uznawana jest za zmarłą w zapisach wszechświata. I to również jest śmierć, niezależnie od ciągłego funkcjonowania żywych mechanizmów ciała materialnego. Ciało bez wolicjonalnego umysłu nie jest już człowiekiem, chociaż zgodnie z wcześniejszą decyzją woli ludzkiej, dusza takiej jednostki może żyć wiecznie. Czyli kiedy człowiek straci zdolności umysłowe, nie może podejmować decyzji, bo człowiek to jest decyzja, to jest wola. To jest wola. Podejmujesz decyzję, jesteś człowiekiem. Nie jesteś w stanie podejmować decyzji, według Księgi Urantii już nie jesteś człowiekiem. Dostrajacz, czyli ta cząstka Boga, no załóżmy, że człowiek ulega jakiemuś wypadkowi i żyje, dalej ciało funkcjonuje, ale umysł nie funkcjonuje. Człowiek nie może podejmować decyzji, czyli w tym momencie następuje tak jakby zwolnienie tego dostrajacza. Dusza zatrzymuje się w rozwoju w tym momencie, w którym człowiek jeszcze dokonywał decyzji, dopóki jego wola funkcjonowała. Tak, na tym momencie zatrzymuje się dusza i dostrajacz jest może sobie frunąć do nieba, do Boga z powrotem. I trzeci rodzaj śmierci, ten taki normalny, typowy, śmierć materialna ciała i umysłu. Kiedy śmierć spotka istotę ludzką, dostrajacz pozostaje w cytadeli umysłu tak długo, aż umysł przestanie funkcjonować w charakterze inteligentnego mechanizmu, mniej więcej do tego czasu, kiedy mierzalne energie mózgu zakończą swą rytmiczną pulsację życiową. W wyniku takiego rozpadu dostrajacz opuszcza zanikający umysł i tak samo bezceremonialnie, jak do niego wszedł, wiele lat wcześniej i przez Uwersę udaje się do Diviningtonu. No dobra, i ta śmierć normalna, czyli taka zwyczajna, jak to wszyscy wiedzą, czyli w tym momencie, jak następuje śmierć ciała i umysłu, dostrajacz, czyli ta cząstka Boga, frunie sobie z powrotem do nieba, a ciało ulega rozkładowi na pierwotne te cząstki materialne, nie? To by było wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, do następnego razu. Będziemy dalej kontynuować ten temat. Pa, pa!